Czy Lego Five Nights at Freddy's może powstać? Zapraszam. Fani od dawna wyczekują współpracy pomiędzy Lego a serią gier horrorowych Five Nights at Freddy's. Nie dziwię się, ta współpraca mogłaby przynieść bardzo ciekawe odlewy minifigurek, a nawet same zestawy mogłyby być bardzo, bardzo ciekawe. Ale czy możemy się doczekać tego w najbliższej przyszłości? Może zacznijmy, czemu ludzie uważają, że nie powinna powstać taka współpraca? Ponieważ gra polega na przykrym incydencie w pizzerii Freddy'ego Fazbeara. I też myślę, że Lego by nie podjęło współpracy z taką marką, ale znam inną franczyzę, gdzie była podobna sytuacja, a Lego od bardzo, bardzo dawna ma z nią współpracę. Poza tym myślę, że straszniejszą rzeczą jest to, niż fabuła FNAFa. I tak samo jak w Star Wars nie skupia się tylko na tym przykrym incydencie, ale są paliwem napędowym dla całej fabuły. Poza tym dzieci, które mają w swoich pokojach plakaty, książki albo regularnie oglądają youtuberów, gdzie nagrywają o FNAFie, mogą być hipotetycznie w podobnym wieku co dzieci, które zostały właśnie w pizzerii. Jest jeszcze jeden argument, ponieważ prawa do FNAFa ma już inna firma.
McFarland.
I ona od 2016 tworzy już zestawy, które są powiązane z FNAFem. Wiele osób może przez to uważać, że nigdy nie powstanie taka współpraca, ale po małym researchu można kompletnie zmienić zdanie. Ponieważ kiedy wejdzie się na ich oficjalną stronę tej firmy, pojawią się zestawy. I zestawy, które zostały jako ostatnio wyprodukowane, to były w 2020 roku, które przedstawiały wówczas najnowszą odsłonę, czyli FNAF Help Wanted. I od 2020 ani jedna nowa konstrukcja nie powstała. Niektórzy mogą uznać, że przez pandemię, która pojawiła się właśnie w 2020, wstrzymała produkcję tej serii, ale jak można gdzie indziej popatrzeć, figurki, na którym się głównie skupia ta firma, powstawały sobie na spokojnie. Na dodatek, kiedy wejdzie się jakiś losowy produkt, trzeba go po prostu zakupić od oficjalnej strony. Niestety nie można go kupić. A jeżeli znajdzie się jakiś załącznik, żeby można było go gdzieś zamówić, już jest nieaktualne, więc najprawdopodobniej już nie ma współpracy ze FNAF-em. A na dodatek w góry jeszcze jest opis serii FNAF. I na końcu jest napisane po przetłumaczeniu, że piąta część już niedługo nadchodzi. A jak wszyscy dobrze wiemy, FNAF Sister Location pojawił się w 2016, więc co najmniej od tamtego czasu ta lista nie została zaktualizowana, więc najprawdopodobniej już nie ma współpracy z Five Nights at Freddy's.
Co prawda, według mojego toku rozumowania powinna ta seria pojawić się w ramach nowej gry, czyli Security Breach. Koniec końców się nie pojawiła, ale jest praktycznie szansa, że pojawi się wraz z dodaniem kolejnego DLC do wcześniej wspomnianej gry, dokładniej Ruin. Ale może się pojawić z innego powodu, niekoniecznie związanym z DLC do FNAFa, a grą, która wyszła i co prawda nieoficjalną, ale związaną właśnie z Lego i FNAFem. Myślałem na początku, że to fangame, ale z czego co ja wiem, potrzebny jest na Steamie oryginalny FNAF, więc bardziej to jest chyba modyfikacja. A jak każdy wie, modyfikacje oraz fangame'y mają dosyć sporą moc. Zwłaszcza na firmy, które są nastawione na zysk. A co jak co, Lego jest firmą, która po części jest nastawiona na zysk. Myślicie, czemu już nie ma Lego Video? A gameplaye z tej modyfikacji na zagranicznym YouTubie nagrał największy FNAFowy twórca, przynajmniej moim zdaniem, Dawko.
Oh, here's a picture of Helpy.
Ale też na polskiej scenie było kilka twórców, m.in. Davisowski.
Wyszło Five Nights at Freddy's w wersji Lego.
Więc jeśli o tej modyfikacji będzie głośno, możliwe, że Lego to zauważy i poczuje pieniądz, więc... I mniej więcej kiedy taka współpraca mogłaby się pojawić? Zakładając, że
McFarland.
nie ma już współpracy z FNAF-em oraz to, że Lego już nie zaczęło pracować właśnie nad Lego i FNAF-em, możemy tak zakładać rok, może dwa. I myślę, że głównie to by było związane z aspektem prawnym, przejęciem tego, ponieważ zrobienie odlewów i samych zestawów to nie będzie jakieś dużo czasu wymagało. Nawet twórcy podróbek z Chin zrobili bardzo dobry odlew właśnie figurek z Lego i FNAFa. Dziękuję za wysłuchanie. A jeśli wiecie coś więcej na ten temat, piszcie śmiało w komentarzu, z chęcią poczytam i najciekawsze komentarze wstawię na początek przyszłego odcinka. I jeszcze chciałem podziękować wam za tak ciepłe przyjęcie poprzedniego odcinka na temat Złotych Broni i dobiciu ponad 100 subskrypcji. Przepraszam was jeszcze za to, że podczas materiału było słychać takie chuchnięcia. Niestety jest spowodowane tym, że mam nowy komputer i muszę korzystać ze słuchawek, a słabo przechwytuje dźwięk program i musiałem je stosować przy ustach. Ale myślę, że w następnych odcinkach to się zmieni. I spodziewajcie się w najbliższym czasie specjalu okazji 100 subskrypcji. I do zobaczenia niedługo.